Czy to się już nagrywa? Czy tu jest włączone wszystko? Co tu się dzieje? Witam Was wszystkich serdecznie w programie, w którym komentuję Wasze komentarze i piję wino, czasami też nie piję wina. I dzisiaj będzie akurat jeden z tych dni, kiedy nie piję wina i będzie to niewinny lis. Te wszystkie akcesoria świadczą tylko o tym, że próbuję trzymać się młodości każdym sposobem. Będzie odcinek z cyklu Niewinny lis, ponieważ nie mam wina w domu. Tym razem muszę troszeczkę improwizować, więc dzisiaj będziemy pić mleko orkiszowe. Zanim jeszcze zaczniemy, czy tak naprawdę kochasz muzykę z lat osiemdziesiątych? Muzykę z windy, muzykę lounge i pastele? Czy boisz się, że przez to możesz stracić jakikolwiek szacunek w oczach swoich znajomych? Czy chcesz nadal być cool? Nie bój nic, mam dla ciebie idealny nurt, gatunek muzyczny prosto z internetu. To był dziwny akcent. Na szczęście dla nas wszystkich istnieje Vaporwave. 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 Zapakuj całą swoją pasję dla rzeczy retro, co jest całkiem ironiczne, bo nigdy nie musiałeś używać Windowsa dziewięć pięć i od tej pasji odejmij całą pasję i BUM! Masz Vaporwave. Nie jest to no, oczywiście nowy gatunek muzyczny, ale nieważne, postanowiłam w swoim winnym, niewinnym lisie pokazywać wam takie ciekawostki ze świata internetu lub muzyki, rzeczy, które bardzo mi się podobają lub mniej lub bardziej mi się podobają. I może w ten sposób wreszcie możecie się czegoś ode mnie nauczyć, co wiemy jest bardzo śmieszne. <laughs> Pytasz, jak stworzyć Vaporwave? Używając do tego odpowiednich aesthetics. Jeśli coś widzisz i zadajesz sobie te pytania, czy jestem na haju? Czy jestem w przeszłości? A może jestem w przyszłości? A może popsuł mi się wzrok? To znaczy, że wszystko się zgadza i jesteś świadkiem Vaporwave. Najpierw potrzebujemy delfinów w trzy D. Dlaczego? Bo podobno pasują do symboliki upadku kapitalizmu i popkultury. Co? Później dodajemy popiersie, jakbyśmy w roku trzy tysiące dwudziestym podziwiali nieznaną nam rzeźbę z poprzedniej cywilizacji. Dodajemy do tego ośmiobitowe tło, kratkę z jakąś perspektywą trzy D, a wszystko to musi być w odpowiednich odcieniach różu, fioletu i błękitu. Nie wygląda to źle. A teraz najważniejsze, muzyka. To jest mój oryginalny utwór. Jest zbyt prostacki, rytmiczny, nie niesie ze sobą w ogóle ani grama kwestionowania roli technologii i popkultury w naszym życiu. Po zwolnieniu utworu i przepuszczeniu go przez słuchawkę telefoniczną pod jakimś oceanem, nareszcie mamy gotowe, nic nieznaczące dzieło.
Opisz w trzech zdaniach swoje czasy szkoły średniej. Budzisz się codziennie i idziesz do szkoły na osiem godzin i nie wiesz dlaczego, chociaż nikt ci za to nie płaci. Imprezy klasowe, czyli ważne spotkania, na których widzisz się z tymi samymi ludźmi, których widziałeś przez osiem godzin tego samego dnia. Czas, który prawie nie znaczył nic, a znaczył jednocześnie tak wiele. I tyle dziewic dookoła. Żartuję, żartuję. Kiedy i dokąd planujesz najbliższą podróż? Do świata Vaporwave. A tak naprawdę jadę w kilka ciekawych miejsc. Jadę teraz na Maltę, później jadę na Maderę, jadę do Lizbony, jadę na Azory i jeszcze jednocześnie planuję przeprowadzkę w tym samym czasie, więc jeśli chcesz zobaczyć, jak bardzo się męczę i cieszę jednocześnie, możesz mnie śledzić na Snapie i Instagramie. Ale to nie jest istotne, bo co jest istotne teraz, to to, że powiem wam, gdzie byłam, a byłam w Belgii. Byłam na Tomorrowland! Teraz wydaje się, jakby był z tego musical. Dlaczego byłam na Tomorrowland? Na to pytanie odpowie profesor metafizyki, magik motywacji, ekspert od spraw wszechświata i wizjonerka Fatima Fox. Lis przez ostatnie cztery lata wysyłała afirmacje w kosmos, oglądała filmy z festiwalu. Mówiła na głos wyraźnie, wszechświecie chcę tam być. Wszechświecie chcę dropów. Wszechświat nie słyszy słowa nie, dlatego też nie mówiła słów nie chcę tam być. A może też mówiła wszechświecie nie chcę tam być. I wszechświat obdarował ją przeciwieństwem jej afirmacji. Nie wiem do końca, jak to działa. Uzewnętrzniła światu na zewnątrz to, czego chciała od wewnątrz. Wszechświat jej wysłuchał. Czy teoria przyciągania, afirmacji, świadomej kreacji swojej własnej ścieżki do szczęścia działa? Pozostawiam to już Wam do oceny.
Dzień dobry, czy chciałaby pani jechać na Tomorrowland?
Halo?
Halo? Halo, pani Paulino?
O, przepraszam bardzo, myślałam, że wszechświat już dawno odpowiedział na to pytanie, a to faktycznie ja muszę powiedzieć yy, tak, tak! Okazało się, że głównym partnerem festiwalu Tomorrowland jest Mazda, która zadzwoniła do mnie, zapytała mnie, czy chciałabym pojechać. Jak prawilni, oddani turyści zaczęliśmy od zwiedzania Brukseli.
A, nie powiedziałam wam jeszcze, z kim pojechałam, a pojechałam z wujkiem Karolem oraz z naszym rozrywkowym kuzynem z tej, z tej ładniejszej strony rodziny, Łukaszem. Sam teren festiwalu wyglądał jak Disneyland dla dorosłych. Jeśli oglądacie mnie już od jakiegoś czasu albo śledzicie mnie gdzieś tam w, na Instagramie czy w social media, to wiecie, że ja bardzo lubię muzykę elektroniczną, bardzo lubię E D M, bardzo lubię trap, lubię wszelkiego rodzaju dropy, uwielbiam też hip-hop, ale jest kilka gatunków, do których podchodzę z dużą rezerwą. I jednym z tych gatunków jest hardstyle i gabber. W pewnym momencie usłyszałam słowa: hej, chodźmy na scenę hardstyle. A ja powiedziałam, czy jesteście tego pewni? Głównie dlatego, że przy wzroście metr sześćdziesiąt cztery hardstyle to jest po prostu jeden wielki młyn, jedno wielkie pogo i jeśli masz metr sześćdziesiąt cztery, to po prostu możesz zginąć. Okazało się, że na scenie hardstyle są bardzo sympatyczni i uprzejmi ludzie. Ale oczywiście nie byłabym sobą, gdybym nie poszła pod samą scenę na Dimitri Vegas i Like Mike. I teraz pokażę wam kilka klipów spod samej sceny i z góry, przepraszam za jakość materiału, ale tak jak mówiłam, metr sześćdziesiąt cztery i iPhone to, to nie jest najlepsza kombinacja do kręcenia materiału pod samą sceną.
One, two, three, go!
Bańki, lasery, dym, fajerwerki, fontanna. Fontanna? Za rok na pewno jadę. Skąd czerpiesz takie pokłady pozytywnej energii? Z orkiszu! Opalasz się latem, czy jesteś jedną z tych osób, które nie wyjdą bez domu z kremu z filtrem prze- przeciwsłonecznym i nie za bardzo lubią leżenie na, godzinami na słońcu? A jak myślisz? Piegi, pieprzyki, rudawe włosy i słońce. Jak mąka kokosowa w naleśnikach nie działa jak prawdziwa mąka, to tak ja i słońce nie, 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 to nie jest dobra kombinacja. S P F pięćdziesiąt zawsze. Pięć faktów, o których nie wiemy. Czy pięć faktów o mnie, czy po prostu pięć faktów, o których w ogóle nie wiecie. W siedemnastym wieku słowem makaroni określało się modnych mężczyzn. W Nowym Jorku przed rokiem tysiąc dziewięćset osiemnastym nie było ani jednej kobiety policjantki. W dwa tysiące trzynastym roku zarejestrowano sto czterdzieści sześć noworodków, którym dano na imię Khaleesi. Dobrze, że nie użyli jej pełnego imienia. Daenerys Javasko Heyala Targaryen. Atak Mahaki Suamayo Saversak. Halisi Mereni. Halisi Mandahi Menroi Marimataki. Halisi Maravoshi. Javorshi Vejawarak. A teraz selekcja pytań konfliktowych. Dlaczego nie jesteś ruda, jak na lisa przystało? Jak to jest być rudą? Ach, internet. Mój narzeczony nie chce ślubu. Co począć, co począć, co począć, co, jak go namówić? Nie rób tego. Ale jeśli chcesz to zrobić, to nie rób tego. Jak przestać przejmować się zdaniem innych? Jest to łatwe i może kiedyś wam opowiem głębiej w swojej poważnej, animowanej serii w przyszłości, w której będę w stanie odłożyć sarkazm na półkę i powiedzieć wam coś od serca. Dlatego teraz dam wam kilka cytatów, które jak rodzynki albo surowa ośmiornica nie przejdą mi przez gardło. Ale tak naprawdę, jeśli cię to nie przekonało, to w takich sytuacjach wracam, zawsze powracam do jednej prawidłowej i właściwej piosenki na ten temat, stworzonej przez nikogo innego jak Big Seana.
A fuck. I don't, I don't, I don't give a fuck, bitch. I don't give a fuck about About you or anything that you do. Don't give a fuck about you or anything that you do.
Od razu lepiej, ale nadal bądź dobrą osobą i nie krzywdź innych. Gdybyś brała udział w konkursie piękności, jaki byłby twój talent? Ja to widzę w ten sposób, że byłyby inne uczestniczki konkursu, które by były w stanie na przykład żonglować diamentami albo równoważyć cały serwis z Ikei na tyłku. A gdy przyszłaby kolej na mnie... A teraz w pokazie talentu Miss prosto z lasu i prosto z nory, lisie piekło. Dziękuję, dziękuję. Ah. Czy mogę zainteresować kogoś sarkastycznym komentarzem? Nie? Pan w czwartym rzędzie po prawej? A nie, pan się tylko drapał po, po głowie. Okej, spoko. Okej, to wszystko na dziś w niewinnym lisie. Możecie mnie też znaleźć na Instagramie, Snapchacie i na Facebooku. I do zobaczenia wkrótce w kolejnym niewinnym albo winnym lisie. A ja teraz się pakuję, bo wyjeżdżam. Okej, na razie, pa!
Tomorrowland, I wanna feel some energy.